Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj wykąpiemy dzidziusia w mojej wannie. Popatrzcie, jaki jest malutki. No to zaczynamy. Najpierw otworzymy nową wannę. Proszę. Z niej się leje woda z prysznica. Popatrzcie, takie słodziutkie kaczuszki. A popatrzcie na to sitko. Żeby wyciągać kaczki albo robić tak. Tutaj są takie dziureczki. Wyciągamy wannę. Tylko trochę trudno. Wyciągnęłam wannę i teraz będziemy nalewać wodę. Zaraz wrócę. Teraz rozbieramy dzidziusia. Najpierw kokardę. Potem to ściągniemy taką małą bransoletkę. Teraz wkładamy dzidziusia do wody. Okej. Teraz mu dam kaczuszki.
Ale super.
Fajnie, nie? Prysznic można wyciągnąć. Teraz umyjemy dzidziusiowi główkę. Opłukamy główkę. Umyjemy ciałko. Misiu, podaj mi rączkę. Rączkę też trzeba opłukać. I drugą, i nóżki. Okej.